Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy filmik z serii Back to School. E, naprawdę się cieszę, że mogę Wam w tym roku tą serię nagrywać. Zawsze, co roku ją oglądałam i zawsze tak się jaram tymi przyborami do szkoły i tymi właśnie filmikami z Back to School. Niekoniecznie chodzeniem do szkoły się cieszę, nie chcę tam wracać, jednakże przybory i w sumie taka tematyka, jakieś różne te rzeczy mi się bardzo podobają, więc e, tak, dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek właśnie z tej serii. Będzie to sześć bardzo fajnych i przydatnych aplikacji e, do szkoły. E, wszystkie z nich używałam, oprócz jednej lub dwóch. Dopiero e, teraz niedawno je e, zainstalowałam, ale resztę używałam już w roku szkolnym i bardzo, bardzo mi pomogły z nauką, e, więc e, myślę, że możemy już zaczynać, a Wy już na początku zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, ponieważ planuję jeszcze więcej odcinków z tej serii. E, mam nadzieję, że Wam e, się spodobają i co? Zaczynamy! Pierwsza aplikacja to jest kalkulator. To nie jest taki zwykły kalkulator, jest to kalkulator ułamkowy. E, bardzo, <laughs> bardzo mi pomógł. E, bardzo mi pomógł, pomógł na matmie. E, jak czasami muszę szybko coś obliczyć, cokolwiek, jeśli macie problem z obliczaniem jakichś ułamków czy coś, to naprawdę ta aplikacja jest bardzo fajna. E, tak, możemy e, normalnie obliczać, ale też e, właśnie ułamki i wszystko. Tutaj będą Wam się pojawiać jakieś screeny, jak ta e, aplikacja wygląda oczywiście i jak tutaj to działa. E, myślę, że to bardzo fajnie działa. I też mamy ułamek dziesiętny tutaj napisany, więc też bardzo fajnie, e, że mamy tutaj napisany. Jest to bardzo fajna aplikacja i mogę Wam polecić, jeśli macie właśnie problemy z obliczaniem ułamków. Następna aplikacja jest to aplikacja do planowania, nie za bardzo taka stricte szkolna. To jest aplikacja Notion, chyba tak to się nazywa. E, proszę bardzo, wchodzimy w nią, tutaj się ładuje. Oczywiście musimy założyć tutaj konto jakieś czy coś. Wchodzę na moje konto. Tutaj już mi się ładuje.
I tak to się prezentuje. E, tak. Wchodzimy tutaj w te trzy kropeczki i mamy tutaj bardzo, bardzo dużo różnych listów. Mamy tutaj Quick Note i po prostu jest to właśnie e, ta lista e, to-do list i można po prostu zwykłą notatkę sobie dodać. E, jakiś personal home, to ja tego nie, nie korzystałam, ale jak zainstalujecie tą aplikację, się zalogujecie, to będziecie mogli sobie sami popatrzeć wszystko. Task list, mm, tu też jest um, jakieś, co trzeba zrobić, co robię teraz i co już zrobiłam. Journal to jest um, taki po prostu, wiecie, zeszyt, tu możemy zapisywać wszystko, co musimy zrobić, jakby wszystko, wszystko polega na tym, żeby po prostu sobie zapisywać, co e, mamy zrobić. I tak, jest to bardzo fajna aplikacja, żeby zorganizować swój czas, jeśli nie chcecie na przykład e, mieć zeszytu mm, albo jakiegoś planera, to myślę, że w telefonie to jest bardzo fajne niż w jakichś notatkach. Tu mamy wszystko, możemy kilka różnych list sobie zaznaczyć, więc naprawdę bardzo fajna aplikacja do zorganizowania swojego czasu i do zapisania rzeczy, które musimy zrobić. Następna aplikacja jest to, oczywiście nie mogłam o niej zapomnieć, jest to aplikacja Duolingo. Jest to naprawdę bardzo fajna aplikacja. Proszę bardzo, trzeba się oczywiście zalogować, jak na większości takich aplikacji, nie na wszystkich oczywiście. Um, proszę bardzo, tak to się prezentuje. Ja akurat mam tu ustawione trzy języki, bo tak pomyślałam, że bym chciała różnych się uczyć. Takie słówka, jak mi się nudzi, to mi się to robię. Najwięcej robię z angielskiego. E, mam jeszcze francuski i on jest po angielsku, jest tylko angielski po polsku. Mm, francuski jest po angielsku. E, tak, i jeszcze mam hiszpański, to też jest po angielsku. E, I tak, no co jedyne mogę powiedzieć. Jest to aplikacja, gdzie robimy zadania e, różne z, z każdego z języków. I właśnie tutaj chcę Wam pokazać na e, przypadku języka angielskiego. Tam oczywiście też zaznaczamy, czy mieliście już styczność z danym językiem, czy uczycie się pierwszy raz. I mamy też życia, mamy pięć żyć, jak źle odpowiemy jakieś chyba pięć razy czy coś w stylu, to po prostu nie możemy, musimy poczekać, więc tak. Ja akurat już zrobi- zrobiłam mało, bo zapominam to robić, ale no, mam tutaj wyrażenia i rozpocznij i tu mamy punkty. Tutaj nam się ładuje I proszę bardzo, które słowo to poranek? No oczywiście to morning. I również jak klikniemy w dane słówko, w dany obrazek, ten, to Wam mówi od razu wymowę. Noc, oczywiście night. I na przykład tu mamy e, przetłumacz zdanie i po prostu good night, dobranoc. I tu jeśli klikniemy na przykład tu, to znowu nam powie. Tutaj mamy e, wszystkie jakieś tłumaczenia, właśnie good i night. No to noc, wieczorem, nocy, dobranoc i oczywiście good night to jest dobranoc. No i dalej robimy różne zadania. Z... Miałam właśnie z hiszpańskiego, tak, że trzeba było, były słówka i tłumaczenie i trzeba było połączyć je. Mm, nie pamiętam, jakie jeszcze były różne zadania, ale były różne zadania. Mm, jeszcze było takie zadanie z angielskiego, miałam, że po prostu e, było po angielsku i był głośniczek i trzeba było powiedzieć do głośniczka, e, że, żeby była dobra wymowa. Więc naprawdę są tu różne zadania. Myślę, że żeby poduczyć się tak samemu w domu, tak pograć sobie, e, to myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że wszyscy już, prawie wszyscy już to znają. Więc e, kolejna aplikacja, już trzecia, to jest właśnie Duolingo. Następna aplikacja, która Wam pomoże e, z, tak, z matematyką, z fizyką, chemią, angielskim i ma również przelicznik długości, pole, objętości, czas, prędkość, masa, siła, energia i moc. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Mamy tak, ta aplikacja się nazywa Oh My Homework. E, tak, pierwsze co tu mamy matematyka, to mamy do obliczenia na przykład rozszerzony kalkulator, ułamki, potęgowanie, pierwiastki, funkcje, pola i obwody i objętości. Jest to bardzo prosto. Tutaj wchodzimy na przykład w pole i wybierzmy sobie bardzo proste. A mamy prostokąt, klikamy w to i kliknij, co chcesz obliczyć. Tu klikamy, dodajemy e, pole, bok A, bok B. E, znaczy nie, no pola nie dodajemy. O nie, dodajemy bok A i bok B i oblicz. I jeszcze w czym chcemy mieć rezultat, bo można sobie zmienić na przykład na kilometry, na hektary, na decymetry, na milimetry, na różne takie ten, więc bardzo fajnie. E, obwody tak samo, objętość tak samo. Mm, jeśli chodzi o fizykę, to mamy Z kinematyki. Mamy tutaj prędkość, przyspieszenie, dynamikę, praca, moc, energia i proszę bardzo, tu w każdy przechodzimy i na przykład mamy kin-, kinematyka i żeby obliczyć przyspieszenie, jaki chcemy wzór i klikamy i tak samo jak z tamtym polem po prostu wpisujemy, wybieramy i, i mamy obliczone. Jeśli chodzi o chemię, to mamy e, pierwiastki chemiczne, e, tablica pierwiastków, pierwiastki sortowane nazwą, sortowane symbolem i związki chemiczne. E, z angielskiego mamy tutaj czasy przeszłe, teraźniejsze, przyszłe, e, tryby warunkowe i czasowniki nieregularne. No to jest bardzo przydatne. E, te wszystkie czasy, czasowniki szczególnie nieregularne, bo to trochę ciężko e, zapamiętać. I tak właśnie się by się prezentowała właśnie ta aplikacja. Jest bardzo fajna, e, używałam ją kilka razy i naprawdę bardzo pom- jest pomocna. Już zostały nam ostatnie dwie aplikacje. Ja oczywiście na swoim telefonie e, posiadam Librusa, czyli mój dziennik elektroniczny, e, na którym mam oczywiście wszystkie ceny. Na razie nie, bo jeszcze rok szkolny się nie zaczął, ale no, posiadam tę aplikację. E, jest to bardzo przydatne, jeśli ja mam na swoim telefonie, a nie tylko moi rodzice. Więc tak, jeśli chodzi o już, e, którą? Czwartą, czwartą, nie, piątą aplikację. Jest to School Planner. Jest to również e, podobne do Notion, jednakże no, trochę inne.
AutoHero. Kup swój używany samochód wygodnie online. AutoHero dostarcza za darmo.
Dzięki. Tak, są reklamy, sorry. Tak, mamy tutaj School Planner i tak, mamy terminarz. Proszę bardzo, tu możemy sobie zapisać jakieś e, wydarzenia, kalendarz, proszę bardzo. Plan zajęć, tutaj możemy wszystko wypełnić. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. E, proszę bardzo. Oceny, możemy nawet wpisać sobie, ustawiamy e, pierwszy, e, jak już się, jak się już logujecie na początku, e, to e, wybieracie na jeden semestr czy dwa. Ja oczywiście wybrałam dwa semestry i, i po prostu tam zaznaczajcie, od którego, od którego jest pierwszy semestr, od którego do którego. I tak samo z drugim semestrem, se, semestrem. E, tak, przedmioty, frekwencja, nauczyciel, jakieś takie ten, ale takie mniejsze ten. I myślę, że naprawdę bardzo pomocna.
Mm. Mamy tak, raport y, tygodniowy, brak nadchodzących wydarzeń, na przykład tutaj y, mamy nadchodzące tutaj też wydarzenia, jutro jakiś rozkład dnia i tu też mamy pewnie, jeszcze ja nie, z niej nie korzystałam, ale myślę, że będzie bardzo fajna, żeby, żeby sobie pozapisywać wszystkie jakieś wydarzenia. Mm, i również ona nam o tym przypomina, bo przychodzą powiadomienia z tej aplikacji. Więc piąta aplikacja School Planner. Już ostatnią aplikacją jest to aplikacja Szkolniak. Ja ją zobaczyłam chyba gdzieś na TikToku, tak mi się wydaje. Proszę bardzo, wchodzimy w tę aplikację. I tak to się prezentuje. Oczywiście trzeba się znowu zalogować i tam wybieracie, do której klasy idziecie. Również nawet można podać swoją szkołę. I tak, ja idę do ósmej klasy, więc zaznaczałam do ósmej i mamy tutaj cztery przedmioty, z których możemy na przykład mieć tutaj naukę. I mamy wzory i nazwy kwasów. Proszę bardzo, wchodzimy. Kwasy są to związki chemiczne zbudowane z wodoru i reszty... Nie, jakie reszty? Nie, dobra, reszty kwasowej. I możemy też wejść w e, quiz. Mamy tutaj jakiś quiz, quiz o kwasach, solach, związki węgla z wodorem, pochodne węglowodorów i substancje o znaczeniu biologicznym. I tutaj robimy i możemy mieć różne punkty. Tak samo jest z historią, językiem polskim i z matematyką. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie, żeby e, trochę podszkolić się i robić te quizy, so, quizy sobie w domu. Mm, więc naprawdę bardzo fajnie. No, naprawdę bardzo fajna aplikacja. Eee, no i co? Oczywiście trzeba się zalogować i tutaj nawet można sobie wybrać e, profilowe. Ja wybrałam sobie lamę. No i tak ona się prezentuje. Nie mam nic więcej do powiedzenia o tej aplikacji, ponieważ jeszcze za bardzo z niej nie korzystałam. E, więc jak ją przetestuję, to może w którymś tam odcinku Wam się wypowiem, na którymś vlogu, jak ja ją zacznę używać. I to były już wszystkie aplikacje. Było ich sześć. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą na ten rok szkolny. Jeśli oczywiście znajdę jakąś też bardzo fajną aplikację, która też się Wam przyda, to oczywiście też w jakimś innym filmie Wam o niej powiem. Ale również obserwujcie mojego Instagrama, bo tam też będę mówić takie rzeczy. Więc Tak, obserwujcie mnie koniecznie właśnie tam. E, również wpadnijcie na TikToka. Ostatnio mój TikTok się bardzo rozwinął. Mam Was tam ponad tysiąc, więc naprawdę bardzo, bardzo się cieszę z tego. Mm, I możecie tam wpadać, bo jestem tam dosyć aktywna na TikToku, różne tam głupoty wstawiam, więc możecie wpadać. No i co? Dziękuję Wam e, za oglądanie. Koniecznie zostawcie ławkę, ła, <laughs> ławkę, łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I do zobaczenia w następnym odcinku serii Back to School oczywiście. Cześć!